Dzisiaj przyglądniemy się instalacji na system Windows X P, instalacji trzech e, service packów. E, tutaj przed Wami jest e, zwykły system Windows X P bez żadnych service packów, który może to właśnie pokazać tutaj te właściwości systemu. Jest to wersja profesjonal. Jak widać, nie mam żadnego service packa. Zwróćcie na początek uwagę, porównując na przykład system ten do waszego systemu Windows X P, że nie ma takich ikon jak Centrum Zabezpieczeń czy sama zapora systemu Windows. Po prostu Microsoft wprowadził te właśnie nowości dopiero w Service Packu dwójce. Jednak my najpierw na początek zajmiemy się instalacją samego Service Packa jedynki, żeby Wam pokazać, czy coś się zmieniło, czy są jakieś zmiany funkcjonalności systemu właśnie po tej instalacji Service Packa. Service Pack wyszedł jedynka w dwóch wersjach, w wersji jeden oraz jeden B, gdzie była zlikwidowana obsługa Java, czy po prostu nie była doinstalowana dla Was ze względu na <clears throat> kłótnię właśnie <clears throat> z producentem właśnie tej oto aplikacji. Jak widać, po instalacji Service Packu nie uzyskamy nowego Explorera, ani nie uzyskamy nowego Windows Media Playera. Po prostu będziemy musieli doinstalować wszystko ręcznie w późniejszym czasie. Jak my na początek zajmiemy się, jak już wspomniałem, właśnie Service Packiem.